Doskonale! Przekształcam Twój scenariusz w płynny, angażujący tekst, który z pewnością utrzyma widzów przed ekranami. Zamiast sztywnych punktów wprowadzę naturalną narrację. Drodzy widzowie, dziś przychodzę do Was z wiadomością, której po prostu nie możecie zignorować, to jest naprawdę pilne. Zakład Ubezpieczeń Społecznych właśnie zdjął zasłonę milczenia i ujawnił szczegóły aż siedmiu kluczowych zmian, które uderzą w system już od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I uwaga, to nie są jakieś drobne formalności. Te transformacje, w mniejszym lub większym stopniu, dotkną dosłownie każdego polskiego emeryta. Niektóre wynikają po prostu z technicznego kalendarza ZUS, inne mają głęboki charakter finansowy i organizacyjny, ale wszystkie, absolutnie wszystkie, wpłyną na wasze codzienne życie i portfele. Dlatego właśnie teraz, krok po kroku, rozszyfrujemy te zawiłości. Powiem wam dokładnie, co się zmieni, jak to wpłynie na wasze wypłaty i co musicie zrobić, by nie dać się zaskoczyć. Zanim jednak zagłębimy się w konkrety, mam do was jedną małą prośbę. Jeśli interesują was te tematy ZUS, rząd, Ministerstwo Rodziny i chcecie być zawsze na bieżąco, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. To jedyny sposób, by nie przegapić żadnej nowej informacji o świadczeniach, dodatkach i waloryzacjach. Dziękuję wam i przechodzimy do sedna. Zacznijmy od rzeczy, która brzmi jak drobiazg, ale w praktyce ma ogromne znaczenie dla domowych finansów, to wcześniejsze wypłaty emerytur w listopadzie. ZUS potwierdził, że ze względu na to, iż pierwszego listopada, Wszystkich Świętych i piętnastego listopada wypadają w soboty, nastąpi przesunięcie terminów. Co to oznacza? Jeśli macie wypłatę zaplanowaną na pierwszy dzień miesiąca, pieniądze dostaniecie już trzydziestego pierwszego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To samo dotyczy terminu piętnastego. Przelew wyląduje na koncie już czternastego listopada, czyli w piątek. Może to brzmieć świetnie, ale tu jest pewien haczyk, o którym musicie wiedzieć. Wcześniejszy przelew oznacza, że kolejna emerytura, ta grudniowa, przyjdzie po dłuższej niż zazwyczaj przerwie. Dla osób planujących budżet co do złotówki, ten dłuższy odstęp może oznaczać trudniejszy listopad. Rozsądne rozplanowanie wydatków to w tym przypadku klucz do spokoju. Przechodzimy do wiadomości, na którą czekało wielu, to ponowne przeliczenia świadczeń.
Od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS rozpocznie proces weryfikacji emerytur dla wybranych roczników, głównie tych, które przechodziły na emeryturę w latach, gdy obowiązywały mniej korzystne wskaźniki. Dla tych seniorów, których świadczenia mogły być zaniżone z przyczyn formalnych, to realna szansa na podwyżkę od stu sześćdziesięciu do nawet dwustu trzydziestu złotych miesięcznie. Ale to nie koniec dobrych wieści. ZUS zapowiada też wyrównanie wstecz, aż za okres od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co w praktyce może oznaczać jednorazową wypłatę, która przekroczy nawet półtora tysiąca złotych. Co najważniejsze, nie musicie nic robić, system sam wyłapie uprawnione osoby i przeliczy ich świadczenie. Niestety, trzecia zmiana nie jest już tak korzystna, to nowe, obniżone limity dorabiania. Choć nowe progi weszły we wrześniu, od listopada będą w pełni obowiązywać. ZUS ogłosił, że tak zwany bezpieczny próg został obniżony o niemal sto pięćdziesiąt złotych, a górny próg, po przekroczeniu którego świadczenie jest zawieszane, zmniejszył się o kolejne dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. Musicie być bardzo ostrożni, zwłaszcza jeśli pobieracie emeryturę, ale nie osiągnęliście jeszcze ustawowego wieku emerytalnego. Kilkadziesiąt złotych ponad próg może oznaczać utratę części dochodu, więc kontrola zarobków jest teraz ważniejsza niż kiedykolwiek. Czwarta i piąta zmiana to duży ukłon w stronę praktyczności i wygody. Po pierwsze, mamy rozszerzenie możliwości korzystania z wniosku E P D dwadzieścia jeden. Ten magiczny dokument pozwala uniknąć potrącania zaliczek na podatek dochodowy, co w praktyce oznacza, że emeryt dostaje więcej pieniędzy co miesiąc, zamiast czekać na zwrot po rozliczeniu rocznym. To idealne rozwiązanie dla osób z niższymi świadczeniami. Po drugie, ZUS uruchamia nowy system monitorowania wypłat w ramach platformy P U E. Koniec z dzwonieniem i czekaniem na infolinii, seniorzy będą mogli na bieżąco sprawdzać dokładny termin przelewu, historię wypłat, status wyrównań, a nawet otrzymywać powiadomienia S M S i mailowe. To krok w stronę większej transparentności, na którą wszyscy czekaliśmy. Szósta zmiana to spojrzenie w przyszłość, czyli przygotowania do waloryzacji dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Choć wejdzie w życie dopiero pierwszego marca, już od listopada ZUS wprowadza mechanizmy do jej wyliczania. Zapowiadany wskaźnik waloryzacji ma wynieść cztery i osiem dziesiątych procent, co oznacza, że świadczenia wzrosną od osiemdziesięciu do nawet ponad trzystu złotych miesięcznie. To oczywiście świetna wiadomość, ale eksperci studzą emocje. Jeśli inflacja utrzyma się na wysokim poziomie, realna wartość tej podwyżki może być mniejsza niż oczekiwano, więc warto planować budżet z wyprzedzeniem.
Ostatnia, siódma zmiana, choć nie jest ustawą, może być najważniejsza, to nowe podejście do planowania finansów. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku polski system emerytalny wchodzi w okres ogromnych przekształceń, a wszystkie te czynniki razem tworzą zupełnie nową rzeczywistość finansową dla seniorów. Przesunięcia, limity, przeliczenia, podatki, musicie być przygotowani. Kluczowe jest rozsądne planowanie budżetu, świadomość, że czas między przelewami może być dłuższy i budowanie nawet symbolicznej rezerwy finansowej. Bądźcie czujni, śledźcie oficjalne komunikaty i nie dajcie się zaskoczyć. Podsumowując, te siedem kluczowych zmian od przesunięć terminów, przez ponowne przeliczenia i nowe limity dorabiania, po wniosek E P D dwadzieścia jeden, monitoring wypłat, przygotowania do waloryzacji i konieczność strategicznego planowania wspólnie tworzą nowy porządek w systemie emerytalnym. Zanim się pożegnamy, jeszcze jedna kluczowa informacja. ZUS potwierdził dodatkową wypłatę dla osób urodzonych w latach dziewiętnaście czterdzieści dziewięć do dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć. Jeśli jeszcze o tym nie słyszeliście, koniecznie zajrzyjcie do komentarza pod tym filmem, gdzie zostawiam wszystkie szczegóły. To może dotyczyć Was lub Waszych bliskich. Dziękuję, że wysłuchaliście tego materiału do końca. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę, a ja już szykuję dla Was kolejny odcinek z najnowszymi informacjami o emeryturach w Polsce.